Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj jest niedziela, wczoraj była sobota. <clears throat> I tak, wczoraj przywiozłem tą klatkę. Dałem papę na górę. Zrobiłem takie pokrywki na siano. Zobaczymy, czy zjadły coś. O, dobra, tu zjadła. <clears throat> Zobaczymy, czy coś tu buduje. Tutaj buduje gniazdo sobie. Ósmego ma się kocić, także już, już niebawem. Tutaj jest sobie iskra. Marcheweczki coś mało zjadła. Nie wiem czemu. <clears throat> Dobra, przejdziemy dalej. Gołąbki siedzą. Wysiadują. Teraz jest kolej samic do wysiadania. Bo też samce tam siedzą se. Otworzymy je. Opa. O. Jest jeden samczyk. O, tamta samiczka wyszła. Wystraszyła się pewnie. Tam drugi samczyk. No i tutaj samiczka siedzi. Wygrzewają. Także jeszcze już niedługo i będą małe gołąbki. Zobaczymy, co tam się powykluwa. Tutaj pozmieniałem. Benek jest tu, gdzie był, tylko ma posprzątane. Tutaj na razie mam syf. To jest blue, na dole pusto. I tutaj te maluchy <clears throat> z kropelką. Otworzymy sobie teraz te gołąbki. O. No i pora na kury. Wczoraj trawy nakosiłem z całego podwórka. No może nie z całego, bo tu z trzy paczuszki wysypałem. Została jedna kurka. Jedna kurka mi kuleje i będę musiał na rosół wziąć, bo nic z tego nie będzie. O, wysiaduję sobie. Dobra, nie będę przeszkadzał, niech siedzą. Damy królikom teraz. Tym muszę paśnik dać, taki malutki tu mam. O, tutaj jest. Bo one nie dostają, a wczoraj już nie chciało mi się dawać, bo jak posprzątałem, to już była dwudziesta. No, otworzymy go. Damy tak na środek. I już bierzemy sianko.
Które mam tutaj uzupełnione. Już wcinają. Tylko mało mają, to więc damy im jeszcze. Bo małe potrzebują dużo jeść. No, teraz myślę, że im starczy. Ale kupa siana. Dobra, niech mają. Niech jedzą, niech rosną. Bo już panna nie czeka. Na razie jeszcze małe, żeby sprzedać. A Bluma. Tylko mu trzeba owsa sypnąć. Żebyś mi nie wyskoczył, chłopie. Dobra, sypniemy mu owsa. Siup. Już zajada. Dobra, teraz Benek siano ma, owies też, to nie będę mu sypał. Tym małym sypnę. Tym trzeba ze trzy sypnąć, bo ich jest dużo, to moment się rozleci ten owies. Albo dobra, dwie starczą. Niech mają siana więcej. <clears throat> Dobra, przejdziemy tutaj teraz do tej nowej klatki. Zobaczymy, tutaj czy mają. O, owsa mają. Tylko siana. <clears throat> I skrze i wszystko chyba. <clears throat> Hop. <clears throat> I zamykamy. Oj, bąbelka cała mokra. A to pewnie wodę piła przed chwilą. <clears throat> Tak mi się. Brzuch ma ogromny. Musi być tam, nie wiem, z siedem sztuk to będzie. <clears throat> O, o tej kurce mówiłem, ona kuleje.
Tak z nogą. O, widzicie? I po prostu nie będę jej męczył. Ukrócę jej ży- życie. Bo bez sensu, żeby tak ten. A tu co? A tu po prostu nic nie robi. O, znowu mi weszła do wody. Gołębie mają wodę, jedzenie też mają. Dobra. Otwarte mają. I się rozwija gospodarka. Trzeba pieniądze na kochiny zbierać. Planuję tak siedem sztuk kupić. Albo mniej, jak będą droższe. I zobaczymy, co będzie dalej. Sobie jedzą, głodne. O, sypniemy im takiej paszy. Tak niedużo. O, i niech se jedzą. A zobaczymy, czy tamte mają. Wodę mają, mają. Ale to im tego sypniemy jeszcze. O, Fenek już se wyszedł. Zaraz pewnie poleci na trawkę. Dobra, trzeba tu otworzyć. Na razie będzie to tak, nie wiem, do końca października. To tutaj pod tym. <clears throat> Bo będę chciał później dwa koguty oddzielić, żeby tak te kury nie były um, nie były mordowane. <clears throat> O, i poleciał tam sobie. <clears throat> O, zaraz będą się bić chyba. <clears throat> Już wygrzewać jajka. No i co, Fenek? Podoba ci się? Leć na trawkę, jedz. No i dobra, ja się z wami żegnam. <clears throat> Widzimy się w następnym odcinku. Gdzieś tak, nie wiem, za tydzień myślę. No i trzymajcie się ciepło, cześć.